Ja przede wszystkim chciałbym podziękować Wam, dzieciom, za Wasze ogromne osiągnięcia w tym zakresie, za bardzo dużą wiedzę, które, którą zdobyłyście w okresie szkolenia prowadzące, prowadzonego przez naszych policjantów, a przede wszystkim za to ogromne wyróżnienie, które spotkało Was, Waszą szkołę i Waszych pedagogów. Bardzo Wam dziękuję za udział i szczerze gratuluję naprawdę bardzo dużego osiągnięcia. I w związku z tym pozwolicie, że tutaj przy okazji tej, tego sympatycznego spotkania odczytam wyróżnienie dla Waszej Pani Dyrektor Zespołu Szkół w osiedlu Niewiadów, dla Pani Bożeny Gębskiej. Pani Dyrektor, yy, najważniejszym przeciwdziałaniem w walce z niebezpieczeństwami, zagrożeniami ze strony internetu jest właśnie nasza wiedza o nim. Istotną rolę w jej przekazywaniu młodemu człowiekowi mają nauczyciele. Dzięki Państwa zaangażowaniu, dzięki dzieciom, które wykazały się bardzo dobrą znajomością zagrożeń internetowych, co zostało docenione na szczeblu ogólnopolskim, możemy dzisiaj pochwalić się tym wyróżnieniem. I tutaj chciałbym również przy okazji wręczyć nagrodę, którą mamy dla Pani, dla szkoły. Jest to nagroda w postaci programu antywirusowego. I w związku z tym chciałbym przede wszystkim serdecznie Pani podziękować za aktywny udział dzieci klas jeden pięć w obchodach Dnia Bezpiecznego Internetu. Serdecznie gratuluję. Bardzo proszę. To jest taki antywir najnowszy dwa tysiące dziewięć, który będziecie mogli tutaj używać na swoich szkolnych komputerach. Bardzo proszę, jeszcze raz serdecznie gratuluję. Dziękuję bardzo. Pozwoliliśmy sobie również przygotować specjalne wyróżnienie dla najbardziej aktywnego, zaangażowanego pedagoga w zespole szkół w osiedlu Niewiadów, dla pani Pauliny Dębiec, która bardzo wiele
Chociaż tą nagrodę naprawdę dedykuję wszystkim, pani dyrektor, pani wójtowi, naszym przyjaciołom z policji, wszystkim nauczycielom, którzy objęli was taką piękną naprawdę opieką. Kochani, brawa dla was wszystkich.
Nigdy jeszcze nie dostałam z takiej instytucji właśnie nagrodę. Dostawałam z rąk byłych dyrektorów, z rąk pana wójta, natomiast nie myślałam, że będę miała nagrodę z Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim. Bardzo, bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Ja tak jak zazwyczaj staram się przypominać o niektórych zasadach bezpieczeństwa i powiedzcie mi odnośnie komputera, bo tyle czasu się uczyliśmy. Czy osobom obcym możemy przez komputer podać swoje dane? A adres? A gdzie mieszkamy? A gdzie nasi rodzice pracują? Świetnie, to chcieliśmy usłyszeć. Słuchajcie.
Proszę zadać jakieś, przepraszam, pytanie na tak.
Czy lubicie policję? Tak.
Dzięki między innymi zaangażowaniu, inicjatywie pedagogów i pani dyrektor szkoły, zespołu szkół w osiedlu Niewiadów, mieliśmy przyjemność otrzymać wyróżnienie w ramach prowadzonej akcji Bezpieczny Internet. Dzisiaj spotkaliśmy się, ażeby przekazać podziękowania i wyróżnienia dla pedagogów i dzieciaków tej szkoły.
Zespół szkół w osiedlu Niewiadów w obchodach Dniu, Dnia Bezpiecznego Internetu wziął udział po raz pierwszy. Ten pierwszy udział zakończył się dużym sukcesem. Szkoła otrzymała wyróżnienie specjalne, ogólnopolskie wyróżnienie specjalne. Nie udałoby się to jednak wszystko, gdyby nie pomoc naszych przyjaciół, przyjaciół szkoły z Komendy Powiatowej Policji w Tomaszowie Mazowieckim, której w tym momencie bardzo serdecznie dziękujemy. Gdyby nie wsparcie i pomoc i życzliwość wójta gminy Ujazd, pana Włodzimierza Goździka, a także gdyby nie zaangażowanie całej społeczności szkoły, uczniów, nauczycieli, dyrekcji szkoły, a także pracowników administracyjnych. Młodsze, jak i starsze dzieci przez cały rok szkolny, od początku miesiąca września, tworzyły różnorodne projekty. Były to projekty plastyczne, muzyczne, był to szereg zajęć profilaktycznych, psychodydaktycznych, które właśnie zapoznawały naszych uczniów z problemami płynącymi z korzystania z komputera i z ogólnoświatowej sieci komputerowej internet. Dzięki projektowi wiedza naszych uczniów znacznie się powiększyła, zwiększyła. Mieliśmy wspaniałą okazję, aby wyjaśnić sobie wiele problematycznych kwestii, jeżeli chodzi o korzystanie z sieci internet, co bardzo korzystnie wpływa na zachowanie, na postępowanie naszych dzieci wobec nowinek technicznych współczesnego świata. Jeszcze raz w imieniu całej społeczności Zespołu Szkół w osiedlu Niewiadów dziękujemy tym, dzięki którym ten sukces mógł, stał się faktem i, i mógł się odbyć. Dziękujemy.
Ja w imieniu własnym.